Tak źle w Rybniku jeszcze nie było. W tym tygodniu mieszkańcy dusili się od rekordowych stężeń pyłu zawieszonego i benzenu. Tymczasem jak każdego dnia, tak i 9 stycznia strażnicy miejscy działający w Eko-Patrolu wyruszyli w teren. Wraz z nimi podążył dziennikarz naszej redakcji. Tuż po 9:00 pojawiliśmy się na ulicy Wypoczynkowej w Golejowie. Anonimowa osoba, która zgłosiła palenie śmieci na tej ulicy, nie podała numeru domu, w którym ma dochodzić do tego procederu. Funkcjonariusze musieli więc chodzić od posesji do posesji i sprawdzać wszystkie kotły.
Dzień dobry. Wypoczynkowy.
Nie wiem, a
Ma pan opał, tak? Dobra, w porządku.
szafa, no taki.
Aktualnie się pali w piecu, tak?
Tak, tak jest.
Mogę zobaczyć?
O, proszę bardzo, wszystko. Jezu. Jest to przychodzicie.
Zdjęcie do Zdjęciową dokumentację.
Dokumentację byśmy sobie zrobili zdjęciową.
Proszę bardzo. Śmiało.
No i no to, że drzewek i chuj, nie?
Pierwsza kontrola strażników nie wykazała nieprawidłowości. Właściciele palili dozwolonym opałem. Funkcjonariusze musieli jednak każdą wizytę udokumentować. Co ciekawe, to nie ich pierwsza wizyta na ulicy Wypoczynkowej.
No będziemy musieli, bo strażnik właśnie taki.
Ostatnią kontrolę przeprowadzali tam kilka tygodni temu.
Potrzebowałbym pana dokument tożsamości. Pokazałbym dzwonek, kredę i zaznaczę. Miejska w Rybniku, Łukasiński, moje nazwisko. Odnośnie spalania odpadów jesteśmy. Miała pani kiedyś już takie kontrole? Już dwie nawet. Trzecia. No bo ktoś znowu zgłosił całą ulicę Wypoczynkową. Jest fajny, fajny content. Możemy jeszcze raz taką kontrolę u pani przeprowadzić? Tędy się wchodzi? Wchodzi? Aha, dobra. Dziękujemy bardzo. Było zgłoszenie odnośnie ulicy Wypoczynkowej, że ma tu dochodzić rzekomo do spalania odpadów. O. Także niestety, ale musimy wszędzie sprawdzać dom po domu, szukać czy to piecach. Możemy za panu, tak?
Tak, proszę.
Aktualnie słyszę, że się pali.
Pali się.
Zrobimy dokumentację zdjęciową.
Pali się.
Drzewo, coś jeszcze?
Drzewo i one opał.
Opał w postaci?
To jest flot.
Flotu. Dobra.
No widzisz, za panem jest.
Teraz widzę. Wcześniej nie widziałem.
No.
Zrobimy sobie dokumentację, sporządzimy protokół i uciekamy dalej. Wszystko w porządku.
Kontrola drugiego, jak i pozostałych domów też nic nie wykazała. Mimo to strażnicy muszą skrupulatnie sprawdzać każdy piec. Przy okazji kontrolują też, czy właściciele segregują śmieci.
Trzeba, jak tu jest
Dodatkowo sprawdzają, czy posiadacze psów nie zalegają ze szczepieniami swoich pupili.
Za wodę to muszę iść do góry.
Jak jest piesek, to szczepienia pieska.
Aha.
Mieszkańcy ulicy Wypoczynkowej palą przeważnie flotem i drewnem. Gdzieniegdzie pojawia się węgiel czy pelet. Jak jednak zauważyła jedna z właścicielek posesji, od momentu przerzucenia się z węgla na flot cały czas musi schodzić do kotłowni, a nie odczuwa większej temperatury w kaloryferach.
No taka kontrola, jak jest kolejne zgłoszenie, musi być ponowiona. Niestety. Tak to dziwnie wygląda. Możemy tak. Dzisiaj z nami pracuje dziennikarz z Rybnik.com.pl. Jak pan wyraża zgodę, to już we własnym zakresie się państwo musicie dogadać właśnie, bo on filmuje naszą pracę tylko i wyłącznie.
Dobra.
A dużo ludzi skorzystało z tej dotacji, tak jak się chodzi po tym.
Właściciele na ogół nie mieli zastrzeżeń co do obecności naszej kamery. Nieco inaczej sytuacja wyglądała na ulicy Bartników w Ochojcu.
Dzień dobry, Straż Miejska w Rybniku i Jurasiński Adam, moje nazwisko, odnośnie spalania odpadów. Jesteśmy u pana.
Spalania odpadów? A czy wy tu widzicie gdzieś na tabliczka na tej bramie spalanie odpadów?
A mieliście państwo już taką kontrolę tutaj wcześniej?
Nie. Nie.
Bo otrzymaliśmy właśnie takie zgłoszenie telefonicznie na konkretną posesję.
Panie, jak ja by spalała śmieci, to nie ma worków
Ale...
Panie, odłóż pan ten aparat, jest pan przede wszystkim, stoisz pan na prywatnym terenie, więc zakaz fotografowania.
plastikowych. Każdy miesiąc dwa, trzy.
Dodajmy, że kontrola nie wykazała nieprawidłowości.
Proszę?
To jego pierwsza kontrola była?
Proszę? Tak, pierwsza.
Aha. Okej. To już koniec naszej wspólnej akcji ze strażnikami miejskimi. Funkcjonariusze pojechali do komendy na przerwę, by uzupełnić raporty. Nie oznacza to jednak, że nie wybierzemy się z nimi w kolejną podróż po Rybniku. Kto wie, kiedy przyłapiemy kogoś na spalaniu w piecu śmieci.